Cześć! W tym materiale podzielę się z Wami techniką, która jest pomocna w likwidacji napięć i różnego rodzaju bólu w obszarze szyi, karku, łopatki, szczególnie tych, które wynikają z jakichś nadmiernych przeciążeń tego obszaru, typu praca za kierownicą, czy też praca siedząca. I szczególnie tą technikę będę polecał dla osób, które próbowały już jakichś innych technik, jakiegoś automasażu, rozciągania i jeśli te techniki nie dawały jakiejś poprawy albo ta poprawa była krótkotrwała, to moja propozycja jest taka, aby spróbować wykonać tą technikę. Nie mamy tutaj absolutnie nic do stracenia. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że sobie siadamy, najlepiej przed lustrem, abyśmy widzieli, jak siedzimy. I teraz jeśli usiądę sobie przed lustrem, to mogę zobaczyć, mając na przykład jakieś punkty, skupiając się na pewnych punktach, na przykład na tak zwanym wyrostku barkowym łopatki, czyli taki punkt kostny, który możemy zobaczyć w, jakby w górnej okolicy stawu ramiennego, w jednej i w drugiej stronie. Mając przed sobą lustro, mogę zobaczyć, czy moja łopatka ustawiona jest prosto, czy moje łopatki są ustawione na jednym poziomie, czy jedna jest na przykład wyżej. I jeśli jedna łopatka zauważamy, że jest wyżej, to zaczynamy ćwiczenie właśnie od tego obszaru. A ćwiczenie będzie polegać na tym, że staramy siedzieć prosto, tak byśmy byli, chcieli być jak najwyżsi. I teraz powoli, powoli kieruję łopatkę do mojego ramienia. Zaczynam od tej, która jest wyżej wyjściowo. Kieruję łopatkę do mojego ucha. Staram się, aby to był ruch właśnie łopatki do ucha, a nie głowy. Do łopatki, czyli głowę ciągle trzymam prosto. I teraz po uniesieniu łopatki wykonuję jakby w maksymalnym możliwym zakresie, czyli jakby chcę tą łopatkę jak najmocniej docisnąć do tego ucha i wręcz utrzymuję to, nie, nie tylko utrzymuję to wysokie ustawienie, ale wręcz dociskam tą łopatkę do mojej głowy, do mojej szyi i to napięcie, to duże napięcie mięśni utrzymuję przez około trzydzieści sekund. Jeśli te trzydzieści sekund minie, to może być męczące, wręcz powinno być męczące. Bardzo powoli, przez około dziesięć sekund opuszczam moją łopatkę. Chcę ją obniżyć, delikatnie cofnąć, czyli jakby wrócić do tej pozycji wyprostowanej. Mogę później oczywiście, powinienem wręcz wykonać tą samą technikę na drugą stronę. Często nawet po jednym powtórzeniu możemy, możemy zauważyć, że ustawienie naszych łopatek będzie zbliżone do takiego wyrównanego, albo ból w tym obszarze, ból, odczuwanie napięcia może być już o wiele, wiele słabsze. Z czego tak naprawdę to się dzieje? Dlaczego jeśli łopatkę mam wyżej ustawioną, to jeszcze tym bardziej mam ją gdzieś dociągać, mam jeszcze zmęczyć te mięśnie? Możemy to tłumaczyć tym, że jakby do naszego mózgu dociera informacja, że te mięśnie się zmęczyły, że tak duże napięcie w tym obszarze doprowadzi do tak dużego zmęczenia, że nasz mózg wysyła informację, że ten obszar ma być rozluźniony, że ten obszar ma odpocząć. Oczywiście w takim ogromnym skrócie, tłumacząc to tak prosto, jak się tylko da. Ale może od razu się pojawić pytanie, to dlaczego jeśli siedzę osiem godzin w ten sposób, kieruję samochód dziewięć godzin w ten sposób, to to nie jest dla naszego mózgu jakaś wystarczająca e, informacja, a te mięśnie są za mało zmęczone, żeby odpoczęły? W pewien sposób tak, bo jakby tutaj wykorzystujemy napięcie, praktycznie to, to napięcie mięśni tak silne, jak tylko jesteśmy w stanie wygenerować, a jest to duża różnica zrobić coś takiego krótko, a utrzymywać te mięśnie w pewnym napięciu przez długi czas, mimo że to może dopro-, mimo że to może doprowadzić do jakiegoś bólu, przeciążenia, to często będzie to zbyt małą jakby informacją, zbyt małą pracą, aby do naszego układu, z naszego układu nerwowego wyszła informacja o tym, aby te mięśnie rozluźnić. Warto taką technikę powtórzyć sobie kilka razy, trzy, cztery powtórzenia raz dziennie, albo na przykład jedno czy dwa powtórzenia jako przerwa w pracy. Spróbujcie, technika jest naprawdę prosta, nie ma tutaj praktycznie żadnych możliwości, abyśmy mogli sobie wykonać coś niekorzystnego. Polecam, dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.